Website, how can I help you?
Potrafi pan po polsku mówić?
No, możemy.
Proszę pana, jest taka sytuacja, rozumie pan, co ja mówię?
Rozumiem.
Proszę pana, jest taka sytuacja w pokoju, że siedzę teraz na toalecie i nie mam papieru toaletowego. A po prostu mam takie mam rozwolnienie, że nie mogę wstać i nie wiem, czym się podetrzeć.
Okej. Tak. Nie ma pan papieru toaletniego.
Tak.
A i jeszcze?
No i co jeszcze? I to wszystko.
A to jest wszystko. Okej.
Papieru do podcieru, po gównie.
<laughs> Tak, dobrze.
I czy po prostu pan mi,
We will bring the toilet paper to you.
I czy pan mi po prostu może przynieść papier, żebym se dupę wytarł?
<laughs>
No bo na serio nie mam papieru.
No tak, kupimy papier toaletni, a
Chyba że wie pan, ja mam taki pomysł, że mogę w kołdrę wytrzeć dupę na przykład. Można?
No.
W kołdrę albo w ręcznik do kąpieli.
Nie, nie polecałem.
Czyli pan mi może przynieść papier do podtarcia?
A jaki pokój?
Pokój numer 112, proszę pana.
A, 112, a okej. Może. Mogę.
Dobrze, czyli pan przyniesie za ile czasu?
Za jedną minutę.
Dobrze, czekam na pana. Pan wejdzie do pokoju jak coś.
Okej.
Dobra, dzięki, na razie.
112.
<laughs> Wpierdoli się do pokoju, a tam się rżną, bo fiku miku na patyku tam jest. O. A on się wpierdala na pokój, człowieku.
Tak, so, może pan nie mówić, jaki jeszcze ma pokój?
112.
112.
Tak.
A pan jest w hotelu?
Tak. W łazience jestem.
Tak. Aha, już za chwilę.
Chyba że ja wyjdę na korytarz sprawdzić, jaki numer pokoju jest, bo może coś pomyliłem.
Okej. A jak ma pan na imię?
Tylko proszę pana, A są kamery na korytarzu, bo ja z obsraną dupą będę musiał wyjść. To nie są żarty. Czy są kamery na korytarzu, tam w tym hotelu?
Halo?
112. Kamery?
Tak, bo ja bym wyszedł zobaczyć, jaki numer pokoju mam. Tylko wie pan, ja z obsraną dupą będę szedł, żeby mnie kamery nie nagrały.
A nie, nie trzeba. Jak ma pan na imię, ja spróbuję to znaleźć w systemu.
Michał Pazdan. Ja mam imię, nazwisko Michał Pazdan.
Michał.
Pazdan. Ma pan?
Nie mam.
Nie ma?
Chwilę, chwilę. A pan jest sam? Mieszka w pokoju?
Znaczy ja jestem z dziewczyną tutaj w pokoju. Halo?
No, nie mogę znaleźć.
Justyna Kowalczyk pan zobaczy.
Justyna Kowalczyk.
Tak.
Okej.
Albo jeszcze możliwe, że pokój jest na szefa. Pan sprawdzi ten. Proszę pana, już panu mówię. Adam Małysz pan zobaczy. Bo ja tu jestem firmowo z pracy.
Adam Penas.
Adam Małysz. Albo Piotr Żyła.
Nie ma pan przypadkiem kartę? Jest tam napisano na karcie numero pokoju.
To czeka pan, ja zobaczę, ja zaraz do pana zadzwonię, dobra?
Okej. Okej.
Dobra, dzięki. Kurwa, w tych Czechach się nabierają, tylko szkoda, że nie mogę tam dzwonić za darmo. Ej, jakbyście mi konto doładowali, to bym tam dzwonił.
Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie szafy darmowej, to jest aktualne?
Tak, tak.
Pani mi powie, czy to na pewno jest za darmo, czy to jest jakiś podstęp?
Nie, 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 to nie jest podstęp.
Aha, to pani by wolała mi to wysłać kurierem, czy za paliwo mi zwrócić, jak przyjadę po to?
Nie, no to już w pana interesie. Ja to oddaję.
No ale tu jest napisane za darmo, a jak stracę na paliwa, to już nie będzie za darmo. Jeszcze raz dzwonię do niej. Będzie dobra prowokacja, widzowie.
Później.
<laughs> Zadzwoń później. Zadzwoń później. Dzwonię w sprawie kota, to jest aktualne?
A w sprawie jakiego kota?
Niebieski kot Sfinks.
Nie.
Nieaktualne?
Nie.
A czemu nieaktualne? Ogłoszenie jest na OLX-ie.
Aktualne, bo już sprzedali.
Aha. A sprzeda mi pani swoje majteczki?
Co?
Czy sprzeda mi pani swoje majteczki? Czemu? Za 100 złotych.
Nie.
Do widzenia. No i chuj, widzowie, niestety. Nieaktualny kod.